Tak, mówiłem o Janie Łosiu. Jan Łoś, według niektórych jedyna pozytywna postać uniwersum. Co o tym sądzisz?
Ty, słuchaj, ja z Janem Łosiem spotkałem się trzy razy. Raz z jego całą rodziną, bo wtedy, wtedy kiedy przyjechałem pierwszy raz, jak spotkałem Janka Łosia, to była jego mama i był, i był ten Wiesiek, nie?
Mhm.
To była wtedy afera taka, jak to Krzysiek miał załatwiać Łosiowej sprawy związane z, z, z mieszkaniem i dał im jakieś materiały i nie chciał oddać tych materiałów, więc
Mieszkaniem.
Aha.
przyjechała cała rodzina, żeby te materiały odebrać. I ja wtedy tam u Krzyśka byłem i poznałem właśnie panią Teresę i, i, i tego, i Wieśka, tak.
Brata. Tak.
Pani Teresa bardzo kulturalnie się ze mną przywitała, bardzo kulturalnie z Krzyśkiem rozmawiała, żeby jej oddał te papiery i tak dalej. To się skończyło tym, że Krzysiek te papiery ma oddać, ale nie dzisiaj, bo tam ich nie ma, czy tam gdzieś w urzędzie leżały i, i, i tak dalej. I wtedy, wtedy tam pierwszy raz spotkałem tego Janka Łosia, choć już tam siedział na Szkolnej, nie? Bo on tam przyciągnął tą mamę i tego Wieśka.
Mhm.
Bo Łoś nie mógł odzyskać, cały czas chciał te dokumenty, żeby ten Krzysiek oddał. No później drugi raz spotkałem Łosia, jak już mm, y, pamiętam, z Majorem i, <coughs> i z Krzyśkiem jeździliśmy załatwiać Majorowi ten detoks. To wtedy tak dłuższy, dłużej porozmawiałem z Jankiem, chociaż byłem jego całkowitym przeciwnikiem, bo on strasznie chlał tam tą wódkę.
No i nie miał siły przede wszystkim Krzyśkowi pomagać, nie?
Na tej Szkolnej, tak. Ale jak już pojechałem tam yy, z tym Jankiem porozmawiać na poważnie, to wtedy się dowiedziałem, że ten Krzysiek go wykorzystuje. Że ten Janek, bo zobaczyłem, że on tam to podwórko pięknie wyczyścił z tych pokrzyw i tak dalej.
Mhm.
Wszystko to rękami swoimi robił, nie? A Krzysiek jak zobaczył, że ten Janek pracuje, to jeszcze więcej tych zadań mu tam, wiesz, wrzucał. I ten Janek nie dostawał pieniędzy. I ja tam pojechałem me- mediację przeprowadzać, ile Jankowi się należy i za co.
Tak.
Rozumiesz? I uzgodniliśmy wszystko, żeby nie oszukiwał Krzysiek Janka, żeby mu dawał je, jedzenie, natomiast zabroniłem im tam pić Jankowi alkohol.
U Krzyśka na posesji.
Tak, tak, zabroniłem mu tam pić i powiedziałem, że <clears throat> macie mu płacić tyle i tyle pieniędzy, bo tam już nie pamiętam, uzgodniliśmy, a on ma tu nie pić wódki.
Mhm.
A wiesz, z Krzyśkiem to było trudno cokolwiek uzgodnić.
No tak, bo wiemy, że Krzysiek był mitomanem, ale to też z perspektywy czasu, bo ja zupełnie inaczej odbierałem Krzysztofa, jak go oglądałem jako widz, że tak powiem, za czasów Meksykana, niż w tej chwili, jak wiemy, jak to się skończyło, jakie było wykorzystywanie i tak z perspektywy czasu zupełnie inaczej Krzyśka odbieram, tak? No niby on jak się nie pomylił, to prawdy nie powiedział. Wszystkie jego opowieści dziwne, to, to była czysta, żywa mitomania i nieporadność tego człowieka, nie?
Wiesz, to jak internet zaczął u niego funkcjonować, to wtedy ten farmazon zaczął rosnąć, bo on już wtedy miał publikę i, i tam dawał to.
Tak.
Tak.
Nagrywających, był na piedestale, także...
Tak jest. Ale przecież ludzie o zdrowym rozsądku wiedzieli, że to wszystko, co on tam mówi, to przez sito i tam dużo by z tego, dużo by z tego nie zostało.
Panu.
No. Ale, ale później, bo, bo wiesz, i Meksyk podbijał do Janka Łosia, chciał go stamtąd y, przecież y, Meksyk nagrywał z, z, z Łosiem, bo
Tak, nagrywali razem, dokładnie.
Mhm.
on go chciał stamtąd, y, chciał też go wykorzystać w jakiś sposób do swoich nagrań.
Do swoich nagrań, tak, na, na swój kanał, dokładnie.
No. Tak, także tutaj, tutaj Meksyk też, też tam zaczął do niego podbijać i też robić jakąś robotę, chciał go może, tak jak ten chłopak, co go później przejął, nie? To, to Meksyk może też chciał w ten sposób go, go przejąć. No. I z Jankiem ustaliliśmy, ile ma Krzysiek dawać, ale niestety <clears throat> na drugi dzień już Janek zadzwonił, że, że Krzysiek da, że zerwana, że, że się nic nie liczy i tak dalej.
Umowa zerwana nie obowiązuje. Tak jest.
No. I tam później, później sporadycznie go ostatni raz chyba spotkałem, ale to Janek był ciągle na, napity, to, to wiesz, mówił to, co chcesz. No.
No on był w zaawansowanej chorobie już.
Ale, ale, ale z tego, co czasami mi opowiadał, to, to, to przeżył w tym życiu, dużo, dużo widział i tyle. Ja jeszcze wtedy nie wiedziałem, że niemiecki go podrzucił, dlatego, że on już, już miał jakąś chorobę w sobie i, i nie, nie był w stanie tam dźwigać u niego tych ciężarów i tak dalej.
Pracować po prostu tego.
Tak, także niemiecki go tam podrzucił w takim celu, żeby to się opiekował Krzyśkiem, żeby byli razem i tak dalej.